Cześć, witajcie na kolejnym odcinku moich alfabetycznych zmagań. Ja mam na dziś przygotowany taki miks, tak jakoś mi się nie mieści. E, mam tak, super trzynastkę, szczęśliwe linie, dalej białe złoto, e, dolarek, laki kończynka, super linie to za piątkę, dziki cash, kopalnia rubinów, ekstra linie Paradiso za dziesięć i gwiezdną kasę za trzydzieści. Wkład dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ja sobie zacznę od tego maluszka. Super trzynastka z numerem dwadzieścia dwa. To już mój trzeci odcinek w poszukiwaniu litery N. Jeżeli ktoś tu jest pierwszy raz, po prostu szukam trzech literek. Tym razem właśnie takich alfabetycznych wypadło na literę N. Sobie muszę odłożyć. Dobra. Szczęśliwe linie. Tutaj numer trzynaście. Tamta zdrapka przegrana. Diament wiśnie. Tutaj już widzę diamenty. A tu wiśnie. Dalej korona i arbuz. Tutaj tu arbuz. No i to wszystko. Winogrono i jabłuszko. Są. Jabłko też jest. Dzwon i garnek. Ale z tego duetu tylko garnek. Gwiazda i cytryna. Tutaj mam, gwiazdka jest. Wszystko. Słońce, truskawka. Truskawkę już tutaj widziałam. Kwiat i pik. Nie widzę z tego nic. Kości i księżyc. Tutaj księżyc, księżyc, tutaj i kości. I kolejne to podkowa, ananas. Tu i tu. Podkowa, podkowa. Gruszka i trefl. Gruszka i tu gruszka. Ok, bo mi przerwało. Dobrze, gruszka, trefl. To tyle. I krab, złoto. Jest krab, krab. Tutaj jest złoto. No ale niestety linie pusto. Dobrze, to kolejny, kolejna zdrapka, dolarek z numerem ósmym.
Tutaj wygrywa dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i osiemnaście. Takie liczby. A ja mam jedenaście, dwanaście, cztery, dwadzieścia osiem to nie ma, trzynastki nie ma, jeden, dwadzieścia pięć, siedemnaście, piętnaście oraz dwadzieścia siedem. Dobra, nie ma. Muszę na chwilkę przerwać. Ok, już jestem. Dobra, to ta przegrana. Kolejna za piątkę to Lucky kończynka z numerem trzynastym, a szukam biedronki. Oczywiście czarnej bądź czerwonej. A jest tak motyl, aparat, zegar i jest biedronka. Słońce czarne, ale jest. Tutaj winogrono, kier, palma i cytryna. Odsłoniło mi się, tutaj mam dziesięć złotych. Odsłoniły mi się kontrolne B. To już dalej nic nie było, nie. No dobra, to dyszka padła. Coś mi tam nie łączy. Dobra, super linie. Numer czterdzieści cztery. Będzie sporo dzisiaj tych linii, bo jeszcze mam ekstra linię i Paradiso, korona i gwiazda. Więc yy, też szybciutko tu, żebyście za długo się nie denerwowali. Motyl i klucz. Motyl, klucz, motyl. Tutaj. Księżyc, piłka. Tutaj nie ma piłeczka, piłka. Serce i kwiat. Tutaj mam serce, kwiat. Dobrze, może teraz będzie lepiej. A dalej arbuz i biedronka. Arbuz, biedronka, tutaj arbuz. Wszystko. Klapki i słońce są tutaj i tutaj.
I słoneczka wpadły tutaj. Podkowa, cytryna. Podkowa, podkowa, podkowa. No rolków nie będzie, bo tu już by były trzy linie. Tam wątpię. Okulary i popcorn. Nie ma tych symboli. Parasol, wiatrak. Parasol i wiatrak. Dobra, dalej ptak, czapka. Jest czapka, czapka. Słonia też nie będzie. Leżak, moneta. Tu, tu. Nie lody. Leżak miałam zdrapać. Lodów nie ma. Tutaj leżak. Była korona. Dobra, według mnie przegrana. Tak jest. Nie ma nic. No to teraz sobie zrobię dziki cash numer czternaście. Yy, szukam worka i tygrysa oczywiście. Balsam, winogrono, liść, kwiat, podkowa, żółw, gwiazda, biedronka, wiśnia, ananas, rower, piłka, chmury, koala, awokado, dalej banan, motyl, truskawka i słońce. No i też nie ma. Tu mam jeszcze za piątkę białe złoto z numerem osiem. A wygrywa pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia siedem i jedenaście. U mnie trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, trzynaście, trzydzieści sześć, piętnaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć i dwadzieścia sześć. A więc nie ma nic. Dobra, teraz sobie wezmę Paradiso. I tu mam z numerem dziewiętnastym liść i delfin. Tutaj liść, tutaj i kolejny liść. Motyl oraz płetwy. Tu nie widzę. Tutaj są. I tu jeszcze jest motyl.
Tęcza parasol. Tu jest tęcza. Kolejna tęcza. Termometr i na dole wiadro. Tutaj. Mm, wiadro, termometr. Termometr. Dobra, wszystko. Serce i kompas. Kompas tu. Serce, serce. I w ostatnim nie ma nic. A tu jeszcze był kompas. No dobrze, to kostium i flaming. Mm, flaming, kostium. No i to po jednym. I tutaj napój, nuta. Napój. Tutaj nic, tutaj nic. Tu dwa razy nuta. I to wszystko. Aparat i rybka. Tutaj aparat i ryba się ukryła tu. I jeszcze jedna tu. A dalej palma oraz kostka. Tu kolejna palma, kostka. Ostatnie dwa to deska i piłka. No i zobaczcie, deska, piłka, piłka i deska. Niestety nie ma tutaj ani na krzyż, ani żadnej linii. Też mi się tutaj nie utworzyło. Dobra, zdrapka przegrana. No to nie za ciekawie się tutaj dzieje. Kopalnia rubinów, numer dwunasty, więc szukam rubinu albo skrzyni. Mam portfel, korona, świnka, kolejna korona, bank, korale, dzwon kończyna, bank i garnek, księżyc, zegarek. Ja już tutaj wieki tego rubinu nie widziałam. Co wezmę, to pusta. No i ta też jest przegrana niestety. Gdzie te kontrolne? Tutaj mam M. No i gdzieś jest jeszcze jedna. Tutaj. Dużo bałaganu.
No to zostają dwie zdrapki, ekstra linie, numer drugi i Gwiezdna kasa. A tu mam tak, klapki i popcorn. No i tutaj popcorn już jest. Yy, tutaj kolejny, kolejny i popcorn. Klapeczków nie ma. No niestety. Motyl i tęcza. Tutaj tęcza. Lody i łódź. Łódź mam tu, tu i tu. Są i lody. Łódź i lody. I dalej nic. Słońce, rower. Mhm. Słoneczko. Jest i rower. Okulary, piłka. No dobra, okularów nie widzę. Balony i serce. Tu bal, te baloniki, tak, serce. Serce, balony, balon, ten serce. I tutaj kwiat i księżyc. Tu księżyc, księżyc, kwiat, kolejne księżyce, tutaj kwiat, księżyc, kwiat, kwiat i kwiat. A dalej mam biedronkę i dzwon. Dzwon jest. Gdzieś była biedronka, tu był jeszcze kwiat. Jest biedronka. Dobra, to wszystko. Chyba tak. Korona i klucz. Korona. Tyle. Kości i gwiazda.
Kości, gwiazda. Teraz słoń i rolki. No tu jeszcze były kości. Yy, rolki. Tu. Czapka i wiatrak. Czapka. Czapka, czapka. Wiatrak daje linię. Uff, coś jeszcze wpadnie. I ostatnie dwa to parasol i arbuz. No i tutaj od dołu arbuz, tutaj i tu jest arbuz. I tutaj jeszcze jeden. A pod linią skrywa się dyszka. Dobra, dziesięć złotych. No i zostaje gwiezdna kasa numer dwadzieścia trzy. I szukam podkowy serca bądź napisu. A mam cytrynę, burger, okulary, pszczoła. Może Was przybliżę. Mikrofon, klucz, luneta, zegar, parasol, bęben i palma, dalej pies, ciastko, nuta, muffinka, jest serce. Serce mnożę razy dwa. Uff. No to chyba nie znajdę kontrolnej, ale serduszko cieszy. Dobra, balony, maska, szalik, pizza, gitara, dzwon, trefl i worek i na końcu kawa łódź. W bonusie jest słońce, a tutaj no trzydzieści mnożone razy dwa, więc sześćdziesiąt złotych. I tu są kontrolne wtedy J. No ale ten pechowiec tutaj ratuje. sześćdziesiąt złotych właśnie w Gwiezdnej Kasie, dziesięć złotych w Ekstraliniach i dziesięć złotych w Laki Kończynka, więc mam na dziewięćdziesiąt pięć złotych mam osiemdziesiąt. Wynik fajny, choć literka nie znaleziona, więc będę szukać dalej. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!